Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Zaczynam od pysznego śniadania mistrzów. Dwa jajka sadzone, szparagi, brokuły, awokado oraz łosoś. Wcześniej wypiliśmy koktajl, to jeszcze trochę nam zostało. Ja sobie wypiłam taki bez mleka na wodzie. No i pachnie to obłędnie. Trochę soli czosnkowej można doprawić, no i wszystkie ulubione przyprawy. Witajcie po krótkiej przerwie. Ominęłam dwie ostatnie publikacje, za które Was bardzo przepraszam. Ale jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to tam jestem z Wami mniej więcej na bieżąco, więc zostawiam Wam tutaj, jakbyście mieli ochotę. Tam sobie wejście mnie zaobserwować. Ostatni tydzień był dla mnie bardzo ciężki. Spędziłam weekend na ostrym dyżurze z moją malutką córeczką, ona się zbijała z bólu. Nie mogłam w ogóle zbić jej gorączki na dobre, zbijałam jej tą gorączkę, ona wracała cały czas, więc to było okropne. Ja się najbardziej tego boję, zresztą każda mama, nie tylko ja, ale gorączka to jest zawsze duży problem. Się udało jakoś to wszystko opanować, zostało nam tylko wirusowe zapalenie ucha. Mam nadzieję, że to się skończy szybciej niż ja myślę, że się skończy. Mieliśmy ostatnio pogodę <laughs> naprawdę anomalię wręcz, bo była ogromna śnieżyca. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to widzieliście, ile było śniegu. Już jest lepiej, śnieg już stopniał i mam nadzieję, że zacznie się ta prawdziwa wiosna. Ja dzisiaj mam ten śpiewankowy dres z more moi i dzisiaj go na przykład założyłam do kurtki skórzanej. Bardzo fajnie to wygląda. Zostawię Wam linka pod spodem, jak będziecie chcieli. Bardzo mi się dobrze chodzi w tym dresie, on jest taki elegancki, sportowa elegancja, więc koniecznie sobie musicie tam sprawdzić. Bardzo fajnie to wygląda. Są też inne rzeczy, które również Wam mogę zostawić, mogę Wam pokazać, bo też się o nie pytaliście. Niedługo święta. No ja jakoś tak w tym roku nie myślałam jeszcze o tych dekoracjach zupełnie. Jestem z powrotem, przepraszam Was, ale akurat kurier podjechał i musiałam przerwać. Przyniósł mi fajną przesyłkę, zaraz ją sobie otworzymy. W każdym razie, jeżeli chodzi o święta, to będę musiała się jakoś tym zająć, bo początkowo myśleliśmy, że może wyjedziemy, ale teraz już nie wiem, jak to się skończy. Jak na razie posadziliśmy <laughs> rzeżuchę. Mam takie fajne doniczki, skorupki jajek i tutaj zawsze sadzimy rzeżuchę i to super wygląda na stole wielkanocnym. Mam też taką doniczkę, w której zazwyczaj jest jakieś sianko wielkanocne, teraz rzeżucha, bo miałyśmy watę. W tym roku mamy komunię. I zamówiłam parę drobiazgów. Na przykład takie girlandy komunijne na babeczki, takie cukrowe dekoracje. Nie wiem, czy to będzie widać. Do tego mamy na babeczki takie osłonki. To wygląda bardzo ładnie, elegancko. Takie pudrowo-różowe ze złotem oraz białe ze złotem. Czy to dobrze widać? Topery na babeczki. Też fajnie to będzie można udekorować.
No myślę, że wszystko będzie elegancko utrzymane. Pokażę Wam, jak będę dekorowała te wszystkie rzeczy, bo myślę, że to może być coś innego, coś ciekawego. Do tego mam takie pudełeczka dla gości, żeby tam spakować coś drobnego dla nich. Balony, złoto przezroczyste, serwetki komunijne. I też zamówiłam dużo spersonalizowanych rzeczy, między innymi takie ciasteczka z wróżbą, właśnie z podziękowaniem dla gości. Myślę, że to będzie fajny akcent, żeby każdy był zadowolony. No trochę tych ciasteczek jest, także dla wszystkich starczy na pewno. Tutaj mi coś pospadało. Teraz może otworzę to, co tam się znajduje od Putka. Też będę dzisiaj robiła obiad schabowe ziemniaki, <laughs> fascynujący. Mamy tutaj jakiś list, magiczny list. Już wkrótce Wielkanoc, dlatego też serdecznie polecamy świąteczne specjały, które co roku wypieka piekarnia, cukiernia Putka. Wśród nich nie może zabraknąć pysznych bab drożdżowych, piaskowych oraz mazurków, a wszystko w wersji tradycyjnej i bezglutenowej. Super, bo właśnie oni mają produkty bezglutenowe. Wow! Słuchajcie! Patrzcie. Panettone, ale to pięknie wygląda. Wow! Akurat dzisiaj moja mama jeszcze przyjedzie, więc na pewno ją tutaj ugoszczę, poczęstuję ją czymś. Mamy taką czekoladową babę. Jak to pachnie. Muszę tylko powąchać. Matko. Yummy. Tutaj mamy mazurka, a ja kocham mazurki. Właśnie myślałam, żeby wam zrobić w tym roku mazurka, ale robiłam nieraz mazurek migdałowy. Mniam, mniam, mniam. Migdałowy, czekoladowy. Druga baba. Nie, to nie jest baba. To jest coś innego. Tutaj mamy mazurek czekoladowy z kawałkami migdałów i to są chyba, wydaje mi się, wiecie co, poziomki. Mazurek czekoladowy i migdałowy. Mamma mia. Już mi ślina cieknie. Sękacz. Nie wiem, czy lubicie sękacza, bo są takie dwa obozy. Ci, co kochają sękacza, to niespecjalnie. Ja uwielbiam sękacza bardzo, ale najbardziej lubię takiego sękacza z lukrem, takim ociekającym grubym lukrem. Super, takie pyszne. I tu jest jeszcze, słuchajcie, baranek. O, piękny. Baranek wielkanocny, idealny na wielkanocny stół. No bardzo dziękuję, jaka niespodzianka. A tutaj mamy drożdżówkę z morelą, z zajączek. Produkt bezglutenowy. Okej.
No i to wszystko można pokroić i do święconki wsadzić. No piękne rzeczy. Bardzo piękne. Zaraz Wam je pokażę z bliska, szczególnie te mazurki, bo myślę, że to jest w ogóle super pomysł na prezent, jeżeli idziemy do kogoś z jakąś wizytą wielkanocną i zanieść takie dwa mazurki albo baranka i mazurka. I babę, <laughs> jak najbardziej, ale te mazurki są super zapakowane. Pochowam te rzeczy komunijne, bo nie chcę, żeby one się zabrudziły, a jest jeszcze ich dość sporo, ale to zostawię może te wszystkie smaczki na filmik o organizacji, bo myślę, że to będzie całkiem ciekawa produkcja, jeżeli pokażę Wam, jak przygotowuję taką komunię. No i oczywiście dekoracje, jedzenie, bo tak na początku myślałam, że może zamówię catering, bo ja zawsze tak myślę, a zamówię catering, ale później robię wszystko sama. Trochę mi mama może pomoże i myślę, że będzie bardzo fajnie.
Tak to wszystko wygląda z bliska. Mamy drożdżówkę z morelą, zajączek, produkt bezglutenowy. Tam w piekarni Cukierni Płotka też są produkty bezglutenowe, więc możecie sobie wejść na stronę albo do pobliskiej swojej piekarni. Zostawię Wam linka. No i te mazurki. Zobaczcie, jak to wygląda. No idealny pomysł na prezent. Bambach! Ten kurczaczek słodki. Chyba się nie powstrzymam i zjem, ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. O rany. No, na stole wielkanocnym idealnie. W zasadzie tylko jakaś gałązka bukszpanu. Już mamy wszystko. No, baba, milion dolarów pachnie. Już ciężko się opanować, naprawdę ciężko. Panettone. Nie wiem, czy lubicie. To jest tradycyjne włoskie ciasto, wypiekane według oryginalnej receptury. My się tym zajadamy. No i sękacz. Ten baranek śliczny.
Na Instagramie właśnie Wam pokazywałam Be Glossy, bo Be Glossy w tym roku świętuje 10 lat. I oprócz zawartości, którą już widzieliście, to znajduje się tam urodzinowe bingo, czyli 10 specjalnych kuponów rabatowych do zaprzyjaźnionych marek, na przykład na Rituals jest minus 20%, więc tam sobie możecie zajrzeć. Też Wam tutaj może przybliżę, byście mogli zobaczyć. No i między innymi mamy taki krem do rąk z Rituals, one są bardzo fajne. Rozświetlający złocisty krem do twarzy i ciała z Lirene, Bielenda Vege Skin, błyszczyk. I jeszcze chciałam Wam pokazać przesyłkę, którą dostałam z Max Factora, też przed chwilą, ale już ją wyjęłam z kartonu. Max Factor, jeden z moich ukochanych tuszy, 2000 kalorii, a w środku mamy połączenie podkładu i mocy substancji aktywnych. Super! Podkład poprawiający kondycję skóry. O, Priyanka! Bardzo lubię Priyankę. To jest super babka. Mamy tutaj tak, niesamowita objętość i zdrowsze rzęsy, maskarę. O. Volume Infusion.
Bardzo fajne są tusze z Max Factora i jakie ładne opakowanie. Uuu lala, już wiem, że to będzie czad. Czad. Bo taki rodzaj lubię najbardziej. Mamy też puder rozświetlający. Może 75 Golden. Użyję tego. Ale fajny aplikator, zobaczcie. Super. To wygląda. Otwieramy. Za dużo tego nałożyłam, bo chciałam Wam pokazać, ale konsystencja jest idealna, taka nawilżająca i to zaraz zmienia się w taki bardzo fajny, kryjący, niewysuszający podkład. Super. Ciekawy bardzo to jest. Idealny kolor teraz na wiosnę. Ładnie pachnie, pachnie luksusowo. Pachnie trochę jak taki ładny podkład, tylko nie pamiętam, jakiej to było firmy. Lancome, Estée Lauder, Chanel. Trochę jak Chanel pachnie. Super. Zobaczcie, z takiej konsystencji na taką. No bardzo fajne. Ja sobie użyję. Moja cera ostatnio jest w kondycji mega kiepskiej. Bomba. No i rzeczywiście jest to jakaś tam innowacja. Ja sobie użyłam 75 Golden. Wam zostawię linka. Będziecie chcieli, żebyście sobie mogli zobaczyć. Witamina C, SPF 30. Uuu, 3 plusiki. To jest to. Takie rzeczy to my lubimy.
Pierwsza ozdoba wielkanocna, tradycyjnie nasz stroik. Kupiłam go w TK Maxx już lata temu i nadal jest super, ekstra, hiper. Mam jeszcze takie fajne domki, które też uwielbiam i mam je od lat, tak samo jak ten wazon. No to takie mi się wydaje na cały rok, ale też bardzo wielkanocne. Piękne. Tak się prezentuje ten mój dresik oraz moje kapcie, w których się zakochaliście. Ja zresztą też. Bardzo fajny materiał. Że zostawię Wam linka i jeszcze chciałam Wam na koniec coś pokazać fajnego, co znalazłam u mojej mamy. Tak a propos. Zobaczcie. Leksykon ucznia język polski. Niesamowite, bo to jest z 90 chyba 7. Nie, 90, wydawnictwo 91. Ja to dostałam, bo od mojego brata, jeżeli to jest ciotecznego. No i znalazłam również Jan Brzechwa dzieciom, zobaczcie. No, uwielbiam takie książki. Stare, rozwalające się. Bomba. Tutaj jeszcze mamy Maria Kownacka razem ze Słonkiem, Zima. Też będziemy dzisiaj czytać.
Skończyłyśmy właśnie książeczkę ostatnio. O, tutaj nawet bawiłam się chyba w nauczycielkę, <laughs> jeżeli dobrze pamiętam. I tutaj mamy jeszcze Szaleniec Ewangelii. Taki komiks.
No i to byłoby tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję Wam za wyrozumiałość, za Wasze wszystkie subskrypcje, za komentarze, za to, że jesteście i mam nadzieję, że wszyscy w dobrym zdrowiu widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki, pa, pa.